Hej Dorota, czemu ciągniesz tę linę? Próbowałaś kiedyś ją pchać?
Wiem, kiepski żart, ale dzięki, że pozwalacie mi na chwilę powrót do wspomnień z czasów dzieciństwa. Ta lina ma nam jednak coś ważnego do przekazania o lęku i o naszych myślach. Przez długi czas chciałam nagrywać filmy na YouTube. Miałam pomysły, pasję, doświadczenie, ale lęk skutecznie mnie powstrzymywał. Pojawiały się myśli, a co jeśli ktoś mnie wyśmieje? Czy to w ogóle kogoś interesuje? Może nie mam nic wartościowego do powiedzenia. I zaczynała się karuzela. Analizowanie każdego zdania, każdej miny, każdego potencjalnego komentarza. Czasami myślałam, może jednak jestem dobra, ale zaraz potem, a jeśli tylko mi się wydaje? Przeglądałam filmy innych i porównywałam się, ich głos, ich wygląd, ich profesjonalizm, a potem krytykowałam siebie. Im bardziej próbowałam się zmotywować pozytywnym myśleniem, tym bardziej się stresowałam. W kółko wracałam do tego, co mogłoby pójść nie tak. Czułam się zablokowana, coraz, coraz mniej wierzyłam w siebie, o marzenie o nagraniu wideo wydawało się coraz bardziej odległe. I to właśnie jest pułapka, w którą wpada wielu z nas. Pułapka nadmiernego analizowania. Wierzymy naszym myślom bez kwestionowania. Albo zaczynamy z nimi walczyć. Nie mogę tak myśleć. Muszę myśleć pozytywnie, ale im mocniej próbujemy coś wypchnąć z umysłu, tym mocniej to wraca. Nasz mózg działa tak, to czemu poświęcamy uwagę, staje się głośniejsze. Jeśli uznasz myśl za niebezpieczną, mózg zacznie ją traktować jak coś ważnego. Jak wtedy, gdy zdecydujesz się kupić srebrny samochód i nagle widzisz srebrne auta wszędzie. One tam zawsze były, ale teraz je zauważasz.
Podobnie z myślami. Jeśli pomyślisz, nie mogę mieć tej myśli, mózg zaczyna ją podkreślać. A jeśli zaczniesz z nią walczyć pozytywnym myśleniem, obie myśli stają się głównie głośne i przeszkadzają ci działać. Więc co można zrobić? Tu wchodzi w grę dyfuzja poznawcza, umiejętność z nurtu A C T. To zdolność, by zauważyć myśli, ale się z nimi nie utożsamiać. Nie chodzi o to, by je wyrzucić, ale by nabrać dystansu. Zamiast nie dam rady nagrywać, mówisz sobie, mam myśli, że nie dam rady nagrywać. To, to subtelna różnica, ale robi ogromną różnicę. Zróbmy krótkie ćwiczenie. Zamknij oczy, przez minutę po prostu zauważaj swoje myśli. Gdy jakaś się pojawi, nazwij ją w myślach. Myślę o tym, że jestem głodna. Myślę o filmie. Myślę o praniu. A potem wyobraź sobie, że siedzisz w kinie, twoje myśli to film na ekranie, a ty jesteś widzem. Film się zmienia, ale widz zostaje. To właśnie twoje ja obserwujące, to część ciebie, która może patrzeć na myśli z dystansu, nie dając się im porwać. Kiedy uzyskujemy ten dystans, odzyskujemy wybór. Możemy zdecydować, na czym chcemy się skupić. W moim przypadku, kiedy zaczęłam zauważać, że to tylko myśli, a nie prawdy objawione, zaczęłam nagrywać. Nadal pojawiają się różne obawy, ale teraz potrafię powiedzieć: dzięki umyśle za komentarz, ale wybieram działanie. W A C T używa się wielu metafor, na przykład twoje myśli to pionki szachowe, ale ty jesteś całą szachownicą. Albo twój umysł to komentator sportowy, komentuje wszystko, ale to ty masz grać mecz. Możesz wysłuchać komentarza i wrócić do gry. Możesz też używać humoru, wypowiadać natrętną myśl śmiesznym głosem, wyśpiewać ją, narysować jako kreskówkę. Albo zapisać myśli na kartce zatytułowanej Myśli mojego mózgu lub Mam myśl, że.
Inny sposób to zauważenie, że opowiadamy sobie historię. Zamiast nie nadaję się do YouTube, powiedz: opowiadam sobie historię, że nie nadaję się do YouTube'a. A skoro to tylko historia, mogę napisać inną. Jeden z moich widzów kiedyś napisał: myśli są jak czkawka, po prostu się pojawiają. Patrzę na nie, oceniam, przydatne? Nie? Okej, to idę dalej. I o to właśnie chodzi, by stworzyć przestrzeń między tobą a twoimi myślami. Wtedy możesz wrócić do tego, co naprawdę się liczy, do działania, do pasji, do ludzi, na których ci zależy. Dyfuzja poznawcza nie oznacza, że myśli znikną, ale oznacza, że nie będą tobą rządzić. Więc nie próbuj pchać liny, zamiast tego pociągnij ją delikatnie i zaproś swój umysł, by poszedł za tobą. Dzięki, że tu jesteś. Dbaj o siebie. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa, pa!